Dziękuję za ten komentarz. Wiem, o czym piszesz, bo ja sam tak zaczynałem. 2 piwa w piątek, wieczorem, po ciężkim tygodniu pracy. Potem z 2 piw zrobiło się nagle 4. Któregoś dnia we wtorek po pracy stwierdziłem, że uczczę jakiś sukces i nagle zacząłem pić w tygodniu. Następnie 4 piwa już nie wystarczały, wjechała dwusetka i zacząłem pić coraz, coraz więcej. Powiem wam coś, czego nie powiedzą wam piękne reklamy alkoholu w telewizji, ale to jest jedna z największych pułapek, jaka może być w uzależnieniu, czyli nagroda, fałszywa nagroda. Przede wszystkim trzeba sobie wyjaśnić i powiedzieć jasno jedną rzecz. Nie ma czegoś takiego jak zdrowa dawka alkoholu. To jest jeden z większych mitów, jaki jest powtarzane. Nie ma czegoś takiego. Badania naukowe, medyczne jasno wskazują, że nie ma zdrowej dawki alkoholu. Mówią niektórzy, że wino czerwone jest dobre na trawienie, bo ma antyoksydanty. Owszem, ma, ale żeby te antyoksydanty coś dały organizmowi, trzeba byłoby wypić beczkę takiego piwa, beczkę takiego wina, beczkowóz, cysternę. Zjedz winogrona. To ci da lepszą dawkę witamin i antyoksydantów. Jak sobie radzić? Jak sobie radzić z tą pokusą nagrody w piątek wieczorem? Proste. Zrób sobie test. Jak przyjdzie piątek wieczór, to nie napij się. I zobacz, jak twój organizm zareaguje. Jeżeli poczujesz złość, irytację, lęk, niepokój, no to już jak dla mnie sygnał alarmowy i polecałbym udać się do terapeuty. Naprawdę, największą nagrodą w weekend, jaką można sobie dać po ciężkim tygodniu pracy, to jest trzeźwy poranek. Naprawdę. Dużo energii. Masz mnóstwo czasu. Nie budzisz się z kacem, z lękami, z trzęsącymi się rękami. To jest największa nagroda po ciężkim tygodniu.
Naprawdę. Wybierzcie trzeźwość. I pamiętajcie, pokora. Cześć.